Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie zestaw ćwiczeń z wykorzystaniem gum. Tak, wiem, jestem wielką fanką gum, ale nie wstydzę się tego. Gumy powodują, że ćwiczenia są coraz trudniejsze, że ćwiczenia są bardziej wymagające, dlatego staram się jak najczęściej wpleść je w trening. Dzisiaj z gumami będziemy ćwiczyć nogi. Nogi, pośladki, dużo ćwiczeń dynamicznych, więc naprawdę będzie się działo. Pierwsze ćwiczenie, bieg szeroko, wąsko, już za kilkanaście sekund, ale zanim zaczniemy, jeszcze kilka uwag. Pamiętaj, zawsze brzuch napięty, łopatki ściągnięte, pośladki napięte. Nie garbimy się, cały czas ładnie wyprostowana głowa przedłużeniem tułowia i za chwilę zaczynamy bieg szeroko, wąsko, delikatny przysiad, co oznacza, że uginasz nogi i w biodrach, i w kolanach. Lecimy szeroko, wąsko. Ciągniesz mocno kolana do zewnątrz, nogi do zewnątrz i biegniesz w miejscu. Dynamicznie, szybko. Zapomniałam jeszcze o jednej rzeczy napomknąć. Dzisiaj 12 ćwiczeń. Każde ćwiczenie wykonujemy przez 30 sekund. Jeszcze chwila. Nie poddawaj się, cały czas jesteś w ruchu. Ok. I za chwilkę będziemy wykonywać przysiad z wyskokiem do góry. Nie wiem, jakie gumy sobie dobrałaś. Może być jedna, mogą być dwie. Moje są naprawdę hardkorowo mocne, więc już teraz czuję, że moje uda fajnie pracują. Przysiad tył i góra. Wyskok. Ale delikatnie. Udajemy motylka, a nie słonia. Pokazuję z boku. Biodra, tył. Pamiętaj, że tak jak w każdym przysiadzie, tak i w tym ćwiczeniu, zawsze ruch idzie najpierw z bioder, tak? Czyli one inicjują tutaj. Nie ma kolana przód, bioderka do tyłu. I skok. Jeszcze chwila. Ok, następne ćwiczenie. Jeżeli ktoś ćwiczył już ze mną, to wie, jestem wielką fanką pajacyków. Stajemy najpierw na szerokość bioder, ręce wzdłuż ciała i przeskakujemy. Tyle, ile guma pozwala. Tak jak mówiłam, moja jest bardzo ciężka, jedna z drugą. Różowa jest trochę lżejsza, ale niebieska naprawdę jest killerem, więc tutaj mój ruch nie jest duży, ale to nie oznacza, że moje nogi nie pracują, tylko niestety nie mogę mocniej. Ale skaczemy. Pamiętaj, przy przeskoku kolana na zewnątrz nie mają się zapadać do środka. Niestety tak bardzo często się dzieje, mamy świadomie temu przeciwdziałać. Kolejne ćwiczenie. Przysiad, znowu, ale do tego dorzucimy lift. Przysiad, noga, bok. Przysiad i druga strona. Co tutaj jest ważne? W momencie, kiedy robisz lift, nie robisz czegoś takiego, tylko mocno napinasz brzuch, tak żeby starać się zostać jak najbardziej w pionie. Bok, przysiad znowu. Biodra mocno do tyłu.
Wdech u góry, lift i znowu wdech, przysiad i druga strona. Ok, kolejne ćwiczenie. Delikatnie sobie odejść do boczku. Będziemy szeroko biec, ale z przemieszczeniem. Znowu ustawiam się do mikroprzysiadu, biegniemy w prawą i w lewą stronę. Możemy dodać tutaj szybki ruch rąk. Cały czas staraj się, żeby guma była jak najmocniej naprężona. Jeżeli dysponujesz jedną gumą, to ustawiasz sobie ją oczywiście na kostkach. Jeszcze chwila. I jedno chyba z moich ulubionych, hardkorowych ćwiczeń, jeżeli chodzi o różne wersje przysiadu, to przysiad z przeskokiem. Tak, będziemy robić przeskok. Przeskok taki, znaczy w sumie obrót, tak? Nazwijmy to. Idziemy najpierw przysiad i obrót. Druga strona. Staraj się cały czas mieć gumę jak najmocniej napiętą. I druga strona. Oddychaj. Za chwilę trochę statycznego bardziej ćwiczenia będzie. I stajemy na jednej nodze, czyli pracuję, załóżmy teraz lewa, a prawą delikatnie ugiętą będziemy ciągnąć mocno do tyłu. Tylko ważne jest to, żeby ruch był z pośladka. Połóż sobie rękę na pupie i poczuj, że ten pośladek pracuje. Mocno ciągniesz. Ważne jest to, żeby też stabilnie stać na drugiej nodze. Nie ma czegoś takiego, że się gibiesz. Jeżeli czujesz, że to jeszcze nie jest moment, kiedy jesteś w stanie tak stabilnie stać, wtedy możesz delikatnie podeprzeć się czy to o ścianę, czy o jakiś mebel, który gdzieś tam jest w pobliżu. Dobra, przechodzimy na drugą nogę i znowu możesz położyć sobie rękę na pośladku, tak żebyś czuła mocno napinający się pośladek. Wdech. I mocno ciągniesz z wydechem, wracasz. Wdech. Mocna praca pośladka. Noga, na której stoisz, delikatnie ugięta. Ostatnie sekundy. I lecimy do następnego ćwiczenia, jakim jest Monster Walk. W Monster Walk ważne jest, aby starać się mieć cały czas kolana delikatnie ugięte, ale naprawdę bardzo delikatnie, a nogi tak naprawdę są praktycznie wyprostowane. I idziemy do boku, wracamy. Ściągnięte łopatki i małe kroczki. Raz w prawą, raz w lewą stronę.
O, jeżeli dobrze ćwiczysz, w tym momencie powinien być płomień w pupie. Ogień. Tam naprawdę powinno się dużo, dużo, dużo dziać. O, i wracasz. Przysiad sumo, czyli znowu mocno do tyłu pośladki, tylko teraz ważne jest to, żeby napiąć bardzo mocno tą gumę, ponieważ rozstaw jest już dużo szerszy niż na szerokość bioder, tak jak to było w przypadku zwykłych, klasycznych przysiadów. Staraj się, aby pośladki dochodziły co najmniej do poziomu kolan. Nie był to taki o tyle. Mówmy się, to jest taki mikro przysiadzik, tylko niziutko, żeby uda miały prawo i pośladki jak najmocniej popracować. Jeszcze dwa ćwiczenia nam zostały i kończymy pierwszą serię. Pierwsze z tych dwóch ćwiczeń to przeskoki. Szeroko, wąsko. Lecimy i tu znowu tak jak w przysiadzie. Kolana delikatnie do zewnątrz. Jeżeli masz ochotę, przyspieszasz. Ty tutaj jesteś panią treningu i decydujesz, co tak naprawdę się na nim dzieje, w tym sensie, że możesz wybierać łatwiejszą, trudniejszą wersję ćwiczenia. Możesz wybierać tempo, tak? Możesz wykonywać dane ćwiczenie szybciej lub wolniej. Ważne jest to, żebyś zawsze robiła prawidłowo. I mamy pierwszą przerwę. Mam nadzieję, że u Ciebie wszystko... A przepraszam, co ja gadam? Jeszcze ciągniemy nogę do góry. W połowie stopy guma i ciągniesz raz prawą, raz lewą. Teraz mamy drugą gumę do dołu, żeby nie przeszkadzała i ciągniesz. Góra. Mocno. Przepraszam za mój błąd, ale tak to czasami bywa. I mocno. Góra ciągniesz. Pośladek udo pracuje. Góra. Op. I druga. To jeszcze sekund kilka zrobimy. Trudno, będzie krótsza przerwa, ale musi być porówno. Ok. I poprawiamy gumę, ponieważ wracamy za sekundkę do naszego pierwszego ćwiczenia. Oczywiście teraz, jeżeli masz ochotę, to jak najbardziej łyk wody. Niedużo, bo jest trochę skakania, więc żeby później nie było niewygodnie, gdzieś tutaj coś nie przelewało się za mocno. Więc ja zawsze sugeruję malutki łyczek, jeżeli potrzebujemy, ale już teraz odkładamy wodę, odkładamy ręcznik, stajemy do następnego ćwiczenia.
którym jest bieg szeroko, wąsko. Gotowa? No to lecimy. Delikatny przysiad, mocno napięty brzuch. Pamiętaj, ładnie łopatki ściągnięte, nie garbimy się, nie zwierzamy rąk. Możesz położyć sobie ręce na biodrach, możesz trzymać przed sobą. To już jak Tobie wygodnie. Ważne jest to, żeby mieć prawidłową pozycję. Cały czas mocna praca, zarówno ud, jak i pośladków. Ok, kolejne ćwiczenie, przysiad. Pamiętaj, teraz się jak najniżej zejść, wyskakujesz, lądujesz jak piłeczka. Płynnie przechodzisz z fazy wybicia do fazy dolnej. Hop. Kontroluj cały czas kolana. One mają być delikatnie do zewnątrz. Nie pozwól tutaj, żeby coś takiego zadziało się. Oczywiście jak tak przydarzy się raz czy drugi, nic się nie stanie. Ale jeżeli tak będziesz robił za każdym razem, przy każdym treningu, powtarzała ten błąd, no to niestety nie zdziw się, że kiedyś kolana zaczną mocniej boleć. Dbajmy o jakość wykonywanych tych ćwiczeń, ponieważ bardzo to przekłada się to na życie codzienne. Pajacyki. I teraz tak, ręce mogą iść bokiem, przodem. Możesz zrobić sobie miks i raz przód, bok. Jeżeli masz ochotę, przyspieszasz. Jeszcze kilka sekund. I następne ćwiczenie to przysiad z liftem. Pamiętaj, nie pozwól, żeby przekręcało cię, czy spychało na jedną ze stron. W momencie, kiedy podnosisz lewą, to w prawą stronę. I idziemy. Tył, z pupą, bok. Mocno napnij brzuch. Delikatnie. I to też jest ważne. Noga idzie do boku wolno. Nie chodzi o to, żeby ją wyrzucić w kosmos, tylko żeby ona świadomie szła do góry i wracała. Dech, dół, wydech. I przygotowujemy się do biegu szerokiego do boku. Poprawiamy gumę, jeżeli potrzeba. Ustawiamy się znowu. Delikatny przysiadzik. I biegniemy raz w prawą stronę, raz w lewą. Gumy mocno napięte.
Jeszcze chwila. Kolana cały czas na zewnątrz. Ok, przygotowujemy się do przysiadu z obrotem. Jeżeli jest to na chwilę obecną za trudne dla Ciebie ćwiczenie, zrób dowolne inne z dzisiejszego zestawu. Może być to po prostu zwykły przysiad. O właśnie. Cały czas mocno napięty brzuch. Jeżeli puścisz, to właśnie może się zdarzyć, że delikatnie gdzieś tam zaczniesz tracić równowagę. Jeszcze. Ok. I ustawiamy się do liftu do tyłu. Noga, na której będziesz stała, jest delikatnie ugięta. Brzuch mocno napięty. I ciągniesz do tyłu. Pośladek mocno pracuje. Wdech. I mocno tył, tył, tył. Wracasz. Wdech. Przytrzymaj dłużej. I dół. Wdech. Plecy ładnie proste. Jeszcze chwila. Wdech. I do tyłu noga. Wracasz. I przechodzimy na drugą. I druga teraz ugięta delikatnie. I pracuje przeciwna noga niż przed chwilą. Mam nadzieję, że czujesz palący pośladek. Za chwilę jeszcze mocniej go przypalimy, bo pójdziemy w Monster Walk, czyli te drobne, małe kroczki do boku z cały czas napiętą gumą. Gotowa? Ustawiamy się. Możemy ruszyć wcześniej. Monster Walk to jest takie super ćwiczenie, że spokojnie możemy naszym pośladkom zaaplikować trochę dłuższą serię. I bok. Tutaj jestem w wieży, więc myślę, że jakiś ptak tutaj przed chwilą wleciał, ale nie mam żadnego towarzystwa chwilowo. I mocno ciągniemy w prawo, raz w lewo. Nie wiem jak twoje, ale moje pośladki właśnie, ojeju, zapłonęły. Uff.
Przysiad szeroki. Mocno napinasz gumę. Teraz naprawdę ma być ekstremalnie napięta. 30 sekund sumo przysiadów, czyli znowu kontrolujesz kolana, łopatki ściągnięte, a cały ruch inicjujesz z mocnego wypchnięcia bioder. Dlaczego w ogóle to jest tak ważne? Dlatego, że biodra są najsilniejszym stawem, który bierze udział w tym ćwiczeniu. Jeżeli zaczniesz ćwiczenie od kolan, naprawdę jest 99% szans, że że kolana pójdą za mocno do przodu. Co się wtedy dzieje? Jest bardzo duży nacisk na struktury w kolanach i z czasem te kolana najzwyczajniej w świecie bolą. Przeskoki do zewnątrz. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy te ćwiczenia wszystkie wykonywały poprawnie. Chodzi też o to, że jeżeli się nauczymy wykonywać poprawnie ćwiczenia, to później w ciągu dnia, jak będziesz wstawała z krzesła, robiła wiele rzeczy, które jednak przypominają ten przysiad, masz dużo większą szansę, że zrobisz to prawidłowo i twój kręgosłup będzie mniej narażony na kontuzję. I zapomniane przeze mnie w pierwszej serii ćwiczeń, przechodzisz z gumą na środek stopy, druga trochę niżej i mocno ciągniesz raz lewą, raz prawą stopę do góry. Oczywiście wraz z kolanem. Góra, ciągnij. Jeszcze chwila. Mocno pracują nogi. Pośladek. Udo też tutaj musi zawalczyć, żeby móc tą gumę jak najmocniej wydłużyć. Ok. Poprawiamy gumę. To za chwilę trzecia. Niestety już ostatnia seria, ale jeżeli masz ochotę, zrób jeszcze więcej. Będzie to tylko z korzyścią dla Ciebie. A teraz mała przerwa, podczas której jak zwykle możesz albo się napić, albo zrobić coś, otrzepać pot z twarzy, cokolwiek. Ale za chwilę już zaczynamy, więc nie odchodź daleko, bo ważne jest to, żeby te przerwy nie były za długie, bo później znowu musisz wchodzić w cały ten trening. Najlepiej zrobić małą rozgrzewkę. Jesteś gotowa do ostatniej trzeciej serii? Mam nadzieję, że tak. Więc ustawiamy się, bieg szeroko, wąsko i lecimy. Ciągniesz gumę mocno. Teraz już naprawdę postaraj się, żeby to było ekstremalnie mocno. Żeby Twoje nogi mocno poczuły ten trening, bo daje on duże możliwości. No, przyspiesz, jeżeli masz siłę.
Jeszcze trochę. Tupiemy, tupiemy. Ała, ała. Pali udo jedno z drugim. Dobra. Przysiad z wyskokiem. Tutaj, jak sobie już chcesz, możesz mieć trochę szerszy ten rozstaw stóp. I lecimy. Tył, wyskok. Pamiętaj, że jesteś teraz piłeczką, czyli płynnie spadasz na nogi i co jest ważne, od razu przechodzisz do przysiadu. Nie ma czegoś takiego przysiad, przysiad, nie. Przysiad przechodzi od razu z fazy z wyskoku przechodzimy do przysiadu. Z wyskoku do przysiadu, tak. Okej. Pajacyki. Pozycja wyjściowa. Ważne jest to, żeby ta pozycja wyjściowa już była z napiętą gumą i dopiero później ją jeszcze mocniej rozciągamy, bo jeżeli staniesz za wąsko, to ta guma będzie Ci się przesuwała przy każdym ruchu, więc dobrze jest już na początku mieć ją mocno napiętą. Kolana delikatnie do zewnątrz, ręce bokiem lub przodem. Ok. Przysiad z liftem. Tu już stajemy dokładnie na szerokość bioder i ciągniemy nogę do boku, ale najpierw przysiad, lift, przysiad i lift. Nie mocno tą nogę do boku. Ważne, żeby ten ruch był z pośladka. Znowu możesz położyć sobie rękę na pośladku, żeby poczuć, że tutaj dużo się dzieje. Ostatnie sekundy i bok do boku z szeroko rozstawionymi nogami. Że guma ci się turla gdzieś tam po tych nogach, to staraj się za każdym razem w miarę możliwości jednak ją poprawić, bo to jest to niewygodne, że ona jest taka zrolowana. Tempo, tempo. Mamy się zgrzać. Nie wiem jak ty, ale mi leci pot po plecach, więc to znaczy, że jest dobrze robiony trening. Ok. I przysiad z obrotem.
Pamiętaj, biodra najpierw do tyłu mocno. Zaczynamy? Zaczynamy. Tył i obrót. Możesz dotykać, starać się dotykać za każdym razem kostki od tej samej strony, czyli tak jak ja od twojej albo od ściany, bo jeżeli zawsze będziesz lewej dotykała, no to będziesz tak trochę przechylona zawsze w tą samą stronę. Jeszcze kilka sekund. Ok. I kolejne ćwiczenie. Noga do tyłu, stajemy na lewej i mocna praca pośladka. Staraj się nie odkładać tej nogi, która idzie do góry. Wdech. Mocno ciągniesz z wydechem, wracasz. Wdech. Jeszcze kilka sekund i zmieniamy nogę. I zmiana. Jeżeli stałaś na lewej, to teraz stajesz na prawej, delikatnie, tak naprawdę delikatnie ją uginasz i mocno tył. Jeszcze chwila i zmieniamy ćwiczenie. Mocno pośladek zapracować. Ustawiamy się do Monster Walk. Ważna sprawa, pupę dajesz jak najmocniej do tyłu, plecy proste, nie garbisz się i małymi kroczkami do boku. Raz w lewą, raz w prawą stronę. Naprawdę tych kroczków ma być 4, 5, 6, nie więcej, bo tak, żeby było równomiernie. Jeżeli pójdziesz dużo prawą, to może się okazać, że w ciągu tych 30 sekund nie zdążysz drugą stronę zrobić takiej samej ilości. I jeszcze ważna rzecz. Zawsze jak robisz Monster Walk, podnosisz nogę z nad ziemi, bo jeżeli tego nie będziesz robiła, to zapracują bardziej przywodziciele, będziesz ciągnąć nogę za sobą, a nie pracować pośladkiem, jak to jest w przypadku, gdy ją podnosisz. Przysiad sumo, mocno nogi rozszerzamy i tył. Jeżeli masz ochotę, dorzucasz tutaj tempo.
Wdech. Idziesz do dołu i wydech. Cały czas mocno kolana na zewnątrz. Nie pozwól, żeby one się zapadały, żeby było coś takiego. Nie, nie pozwalamy. Tył, pupa, daleko, jakbyś chciała usiąść na czymś. I przeskoki. Szeroko, wąsko, dwa ćwiczenia i kończymy dzisiejszy zestaw. Gotowa? No to hop. Dynamicznie, tempo, szybciutko. Tutaj już pozwalamy sobie naprawdę na bardzo dużo. Dopalamy udka. Jeżeli chcesz, żeby było ciężej, zejdź niżej w przysiadzie. Ok, ciężej będzie wykonywać to ćwiczenie wtedy w większym tempie, ale uda będą paliły jeszcze mocniej. Ostatnie sekundy. Nie poddawaj się, zostań ze mną. Ok, i guma na środek stopy. I ciągniemy. Wysoko kolano raz. Prawe, raz lewo. Góra, lewe i prawe. Uff, ostatnie jeszcze kilkadziesiąt sekund. Mocno. Ja aż czuję brzuch w tym momencie, bo żeby mocno nogę podciągnąć do góry, to również brzuch musi się aktywować. Udało się. Zrobiłyśmy. Jak widzisz, jeżeli jeszcze nie jesteś przekonana do gum, to można się przekonać dzisiaj, że takie niewielkie coś, jedno z drugim, powoduje, że trening robi się dużo, dużo, dużo trudniejszy. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten trening. Mam również nadzieję, że nic się nie działo niepokojącego podczas jego wykonywania. A jeżeli tak było, to oczywiście napisz do mnie. Bardzo chętnie spróbuję Tobie pomóc odkryć, co się zadziało, dlaczego tak było. Bo tak jak zawsze powtarzam, w tych wszystkich ćwiczeniach najważniejsze jest to, żeby ćwiczenia nie przysparzały bólu, bo życie z bólem, mówmy się, nie jest fajne. Dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas. No i mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce. Na razie. Cześć! A, i jeszcze jedno, jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to czym prędzej to zmień, ponieważ regularnie tutaj publikuję nowe filmiki, więc naprawdę warto. Jeżeli miałabyś jakiś pomysł na nietypowy trening, to oczywiście napisz do mnie, spróbuję podjąć wyzwanie i sprostać Twoim wymaganiom i zrobić go specjalnie dla Ciebie. Jeszcze raz dziękuję i życzę miłego dnia. Hej!